Cześć, siemaneczko, z tej strony Farming Fan. Dzisiaj w nietypowej grze, bo tam na pace mamy sobie dwa Lambo. Takie Lambo to ja bym chciał mieć w farmingu. Proszę, zróbcie Lambo. Dwa Lamba, robimy traskę 240 km. Żeby sobie nie przedłużać, to my już będziemy ruszać. Nie wiem, skąd ruszamy. Może ten film będzie miał dwie części. Nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało. Bo może faktycznie będą dwie części, tylko... O nie. Przepraszam za to. Ale muszę sobie przełączyć. I teraz pytanie, czy ja... No właśnie. Jak ja tu bym przejechał? Nie wiem, jakbym tu przejechał, słuchajcie. Dobra, tam już mam traskę. Muszę stąd jakoś wyjechać. Nie tak. A, bo jest pod złym kątem. Skaniasta, zielona. Taki trochę brzydki kolor ten zielony. Ale Lambo z tyłu to ładne. Chyba w American Trucku. Przepraszam za uszy. Nie oglądajcie tego w słuchawkach, bo będzie boleć. Wiem, boli, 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 boli. I prawie w słup walnąłem. Ja sobie wezmę może tą kamerę. No, a poza tym nie wiem, czy mówiłem, że jesteśmy w Euro Trucku, w grze Euro Truck Simulator 2. Uderzyłem w słup, brawo. Aha. No tak, bo tak się skręca. No i teraz filmy nie są codziennie i dwa razy dziennie, tylko są cztery razy w tygodniu. Coś mnie zaczepiło. Nie wiem co. O matko. Lambo się połamało. Zatkało kakao normalnie. Ale czemu mnie chce wydoić? To ja nie wiem. Tak, taką nisko podwoził. Kabina, kabina, kabina skacze. Przepraszam znowu za uszy. No i znowu uszkodziłem. Mądry jestem. I tu jest wyjazd już. Dobra, ogarnąłem sobie. Chyba pół filmu to by było, jak wyjeżdżam, więc ten film chyba nazwę Wyjeżdżam w Euro Trucku, ale nie. Film będzie podzielony na dwie części. Ograniczenie do 70. Ogólnie.
I jeszcze ja wiem, ja wiem, jak tu będzie chyba 12 na liczniku, na zegarze w Euro Trucku, to chyba będziemy kończyć odcinek, zobaczę. I nie się tak jak ja, bo to jest gra. Poza tym jest linia ciąg, o, już nie ma. <laughs> I chyba za dużo. No tak. Mądry jestem, bo jadę za dużo. Sobie tu zwolnimy. Tu jest skręt i chyba do 11 tu na zegarze lub do 12. Uszkodziłem Scanię. A taka ładna była. Ale nie wiem, czy widać w Ets2 uszkodzenia. Tak w ogóle. I powiedz, i jeżeli wam się spodoba ten filmik z ETS-a, to jutro, nie jutro, w sobotę wleci filmik z pewnej gry, starej gry, w której może ci starsi gracze farminga. Uszkodziłem znak. A taki ładny Poznań. Ci starsi gracze, powiedziałem tą grę farminga. To powiem wam jakiego, czy to 13, 15, 17, nie, nie wiem, nie powiem wam, jaki to będzie farming. Bo to na pewno jest jeden z takich pamiętnych, nie pamiętnych, tylko pamiętanych farmingów, od którego moja historia się z nim zaczęła z farmingiem, że nie grałem pierwszego. O matka. To jest przechlapane. To sobie nie wyjedziemy. Traska. Dobra, 10. My sobie przełączymy na F7 i dzwonimy po pomoc, żeby nas odholowali. Enter. I niech nas, a nie ma czegoś takiego, dobra. Niech nas odholują do serwisu. A to możliwe, że będziemy jeszcze bliżej tego, więc będzie jeszcze lepiej. I zobaczymy, jak to będzie. Jak będzie, no można to powiedzieć, jakby to była taka podróż. Tylko zobaczymy to, no i widać z Poznania do Berlina 5000. No i co? I ładny dach w ogóle. I tak w ogóle to zapomniałem, o co mi chodzi.
Nie będziemy go naprawiać. Jeżeli wam się spodoba jeszcze ta seria, to w niedzielę wleci kolejny odcinek z ETS-a 2. Ale też może być powrót ETS-a, zwykłego, pierwszego ETS-a. Bo takiego owego posiadam. Jest 11, dobra, mamy jeszcze trochę. Załóżmy, że to... A, F5. Migaczki. Fajny dźwięk. Nic, jadę. Ograniczenie do 50. Nie to, że ja jestem pirat drogowy, tylko ja z tira lubię wydoić, tak pokazać, że on ma dużo koni. O, o, o. Migacz się włączył? Włączył. Dobra, ruszamy. Mi się myli ciągle ze strzałkami, bo ja klikam W, żeby jechać do przodu. Nie powiem, co tamten zrobił. Ja klikam W, żeby jechać do przodu, a kieruję strzałkami, bo mi lepiej. Bo tak to bym miał jedną rękę po prostu. Przepraszam też za pewne ścinki, jeżeli będą mocne, to bardzo przepraszam, ale taki internet. Taki, jaki jest. Ale to bardziej wina Euro Trucka. I może za 2-3 miesiące, pewnie kojarzycie już, bo niedawno, w 2020 roku, przed grudniem chyba jeszcze, został wydany oficjalnie, oficjalnie Cattle and Crops. Więc za 2-3 miesiące może, nie, na pewno nie wiem, czy będzie. Cisza nieustanna. Myślałem, że to faktycznie mnie gonią. A tu wydoili ze mnie 280. Tu, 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 hamuję. Dobra, dobra. Aha, bo to ci. Czemu ja zahamowałam na środku drogi? I jak będzie do 2 na 12, no to kończymy filmik. Ja się dziwię, czemu Euro Truck zrobił takie coś, że tam jest taka bariera. Jak, nie wiem, jaki był opis dokładnie, ale powinno to być otwarte, no bo taka bardziej gra jest realistyczna, ale jeżeli macie jakiś starszy komputer, laptop czy cokolwiek, no, nie czy cokolwiek, tylko laptop czy komputer i się obawiacie, że na przykład że nie macie takich, jakie są minimalne potrzeby do Euro Trucka, to się nie martwię, bo ja mam gruchota i mi chodzi. Bardzo mądre.
Ale Lambo zawróciło. I gruchocik sobie radzi z takim czymś. I raz grałem sobie, to jeszcze nie wpadłem, że na odcinek. To było chyba wczoraj, z tego co pamiętam. Tak, wczoraj albo dzisiaj jeszcze. Grałem sobie, o, koparka, ładowarka, tak w ogóle. To będzie JCB. Albo Caterpillara. Grałem sobie, to miałem takiego potężnego laga, że nic mi się nie chciało zrobić i mi się skraszował komputer. Laptop. I jeszcze, jeżeli chcecie zobaczyć w niedzielę, sorry za lagi, w niedzielę jak gram własnym tirem tutaj z innymi graczami, to z 15-20 łapek w górę, a jeżeli nie, no to jest pewien farming. Jedzie. Jaka awaria silnika? Ten monitorek to coś kłamie. Równo 80. Aha, bo to jest równo 70. Lag. To jest 40. A no tak, bo bramki. Euro? Ja w Polsce żyję. Jeszcze, nie wiem, z 5 minut filmu. Czekajcie. Dzień dobry. Jeden do Berlina. I dwa jeszcze z tyłu są. Bo ja go zgasiłem. Obkręcił się. Nie wiem, czy tu nie jest za nisko dla tego tira. Taki ładny, skaniasty. Skania ładny. Wyścig, wyścig. Szybszy jest. A jakbym mu zajechał? To nie. Co to jest? Volkswagen? To go może zaraz wyprzedzę. No właśnie. Tak to się robi. A go nie wyprzedzi. Zero. Nie, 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 kolizja, kolizja. Wiedziałem. Ja już jak to zobaczyłem, to może nie wiedziałem, że będzie kolizja, ale już wiedziałem, że to się źle skończy. Co te budowy drogowe? Co oni tam robią?
Wyścig, wyścig. Tir kontra tir. Co to jest za tir, to ja nie wiem. Olej wiezie na pewno. A ja wiozę ciągniki. Po co do Berlina, to ja nie wiem. Bardziej to Fendt do Berlina by pasował, bo to niemiecki. Ale tego to ja już nie wiem. Tego też nie było. Co jest? Ja nic nie dotknąłem. O co chodzi? Jak to jest możliwe? To pa, pa, pa. Już się kończymy. Pa, pa. Do piątku. Nie. Czekajcie, 4. To do soboty, to pa, pa.